Idziemy podnieść mydełko z prysznica.
Chłopie,
Nie sraj mi tu teraz.
nawet nawet moja kobieta mnie nie widzi jak ślam.
Nie sraj mi tu. Nie sraj mi tu.
Wypadź to! Chłopie, nawet moja kobieta nie wchodzi mi do kibla jak ślam.
Musimy się przygotować do wojska. Za chwilę mamy ćwiczenie, a ty kupę znowu robisz. Ale mógłbyś chociaż się przebrać przedtem.
Daj mi chociaż wytrzeć dupę.
Tu mam takie tableteczki, pomogą ci.
Dobra, dzięki, jesteś w porządku.
Ty, Maciek.
Co?
Weź mi powiedz, bo ja cię tu zaprosiłem, nie? Ale podobno ty tu wiesz coś, jak to się robi. Weź mi wytłumacz, jak to się obsługuje.
Znaczy ogólnie, poczekaj. Ty mi obiecałeś jedzenie i dlatego przysiedłem.
A,
Chłopie, jesteśmy na stołówce.
to masz.
Żalcia zielo.
To podobno owoc jest granat.
To się je?
No, chyba tak.
No zaraz spróbujemy. O kurwa.
A chyba
A co to jest?
to podobno powoduje, że idziemy spać czy coś. Tak słyszałem.
Nie, to piłka. Widziałem, jak się odbija od... Zobacz, patrz.
Tak?
Patrz.
A faktycznie. Tylko tak trochę wybucha.
Kauczuk.
<laughs> Kauczuk. Okej.
O! O, widziałeś?
A to co to?
Kauczuk. Kurwa, z tej szariką widziałeś?
Widzę.
Kauczuk z granata kauczuk zrobili.
Słuchaj, Maciek. Obiecałem ci, że będzie jedzonko. I darmowa kibla do srania.
No.
I gacie do wymiany.
No kible to podstawa.
Ale słuchaj, musiałem ci to powiedzieć, bo inaczej byś tutaj do mnie nie przyszedł. Sprawa wygląda następująco. Idziesz do wojska.
Masz kauczuka po pierwsze.
Czekaj. Masz.
Myślisz, że przeżyję, jak będę stał w tej odległości?
Czemu ja zginąłem?
A teraz słuchaj. Odkładasz wszystkie bronie do szafki.
Do siawki chyba mieliśmy odłożyć, czaci.
<laughs> Czemu to się nie odkłada? O. Odłóż bronię do szafki <clears throat> i zaraz przyjdzie po nas.
No ja broni nawet chyba nie dostałem. Ktoś pomyślał ogólnie. Dobra, ja na szafkę położę, w razie czego.
O, to, tak, ale pamiętaj, że to nie możesz odkładać tak.
O. No. Nie?
To się odkłada bez tego. Mhm.
A.
I to zostawiasz za szafką, no.
Jak tam, panie Torpeda?
Żołnierze, zostaliście oddelegowani dzisiaj, aby wziąć udział w szkoleniu bojowym. Tak jest, wysyłamy was na misję na Księżyc. Jutro lecicie pierwszym promem od Elona Muska. Także musicie być gotowi, nie wiadomo jakie zagrożenia czekają tam na nas. Co jest, żołnierzu?
Mogę siku?
Panie chorąży Torpeda, za pytaniem.
Tak.
Ja chciałem się zapytać, czy w kosmosie można ślać normalnie?
Otóż, Macieju, w kosmosie nie ma grawitacji, więc jeżeli się zesrasz, to będziesz miał turbodopalacze i odlecisz w stronę zachodzącego słońca.
Ja ci gówno.
Ty i gówno, tylko w dwie różne strony.
<laughs> Jak
<laughs>
Ja dopiero tutaj przysiadłem.
Jak się nazywa? Czekaj, ja muszę sprawdzić na swojej liście.
Ej, ten Torpeda to jakiś jest przypałowiec, bo wcześniej do mnie powiedział po imieniu, a teraz się pyta, idę zobaczyć na listę.
Jak się zwiecie, żołnierzu?
Szeregowy Maciuś.
Jak to Maciuś? Ja mam napisane na liście, że Damian miał być.
Damian.
Damian!
Damian.
Ja nie chcę ksywy. Jak się zwiecie, żołnierzu?
Jak mam na imię?
Zadałem proste pytanie. Czy wasze dwie szare komórki są w stanie na nie odpowiedzieć?
<laughs>
Tu jestem!
Foxy.
Rodzice cię nie kochali chyba. Dobra.
Tak jest, panie komendancie.
O kurwa.
<laughs> Dobra, wyjdzie z tego. Zaraz go zaniesiemy do tą izbę wytrzeźwień i tam dojdzie do siebie.
Ale ja też chciałbym tak szybko w ogóle, szybko chodzić spać. Ja to mam taki problem. Ja do łóżka się kładę o 23. Chciałem zasnąć szybko, bo wstaję z rana, nie? I słuchaj, jest taki problem, panie Torpeda. No kurwa, za chuja nie idzie spać. A tutaj proszę, jeden strzał w szyję i od razu go śpi.
Zanim przejdziemy do treningu strzeleckiego, musimy się udać na trening siłowy, zobaczyć, co umiecie tak naprawdę, czy jesteście wystarczająco silni, aby móc przeciw... No nie zestraj się tutaj. Dobra. <clears throat> Słuchajcie, robimy to dwójkami. Teraz tak, Maciek, idziesz, podnosisz tą sztangę. Foxy, chodź tutaj, będziesz go asekurował w tym momencie, tak żeby się sobie krzywdy nie zrobił. I schylasz się. Dobrze, bardzo dobrze. I do tyłu.
O tak. Ja chyba mam za małe rączki, żeby takie rzeczy robić.
No, on zaraz będzie musiał mnie asekurować przed żygiem.
Trzymaj go za dupę, wspieraj, żołnierzu, swojego kolegę.
Poczekaj. Złap mnie za tego.
Dajesz, Damian.
Damian, dajesz!
Dawaj, Damian.
Dasz radę, to waży 2
Postaraj się.
Dobra.
kilogramy. Dasz radę.
Okej. Jak ja mleko nie mogę trochę podnieść, a ten mi chłop każe 15 kilogramów podnosić.
Maciek, teraz ty asekurujesz Foxy'ego. Foxy, wlatujesz na ławeczkę i starasz się wycisnąć jak najwięcej się da z tej sztangi.
No pokaż, jak to zrobić.
Ech.
Chłopie, ty nie podniosłeś tego. Co ty z tego?
Cicho, daj mi sobie wyobrazić, że to podnoszę. Raz, dwa, trzy, ale mi dobrze idzie. Ja jeszcze tego nie podniosłem.
Panie Torpeda, znowu zapytaniem, nie?
O co chodzi?
Dlaczego dla jednych podniesienie ręki w górę jest tak ciężkie? A taka osoba się nadaje do wojska?
Nie.
Znaczy co?
Dobra. Żołnierze, spotkaliśmy się na tym placu bojowym, aby pograć w siatkówkę.
Jaką siatkówkę?
Panie Torpeda, no właśnie. Kosikówkę.
Słuchaj, Macieju, to co ja mówię, to jest święte. Jak mówię, że gramy w siatkówkę, to znaczy, że gramy w siatkówkę i macie sobie wyobrazić, że te p***ne kosze to jest siatka, jasne?
To może jeszcze butem mam rzucać do niego.
Oho.
Halo chłopaki, znowu o mnie zapomnieliście, już trzeci tydzień! Zawsze przychodzę na nagranie i nikogo nie ma.
Oho, kucharz przyszedł. Okej, mamy dodatkowe przeszkody w postaci słabej widoczności. W tym momencie zaczynamy grać. Kto ma granat?
No cholerka.
Kto ma jeszcze granat przy sobie? Ma ktoś granat?
Nie, ja mam jeden pocisk w rewolwerze.
Ty masz granaty?
Ja mam ziemniaka.
Super! To jest wasza piłka. I w tym momencie pierwszy, który trafi do kosza, wygrywa.
To ja zrobię podanie.
Co?
Złapię, złapię!
Nie, tu macie rzucić.
Cholera.
Ale granat już w pizdu poleciał tam.
To jest wasz cel. Aha. Okej. Czy mamy coś jeszcze, co można rzucić?
Panie Torpeda, ma pan drugą piłkę?
Teraz.
Mamy nóż kuchenny.
Nóż zły jest. Jest zły. Zostaw, jeszcze się przydać może. Do obierania ziemniaków.
O cholera.
Ketchup się wylał.
<laughs> Spokojnie. Spokojnie. Tobie nic się nie stanie. Oni... Wracaj po prostu do obierania ziemniaków. Nic nie widziałeś, nic złego nie wydarzyło się.
Ziemniaki.
Zostawię cię w żołnie... To jest to jest... Czy to jest linia? Macie się w rzędzie ustawić! A jeden...
Ale na której linii?
Panie Torpeda, ja linię zawsze mam przed
Tu macie linię.
Ja nie widzę linii.
sobą.
Tu macie linię.
Dobra. Nie widzę.
<laughs> Tu macie linię zaznaczoną. Tu, w tym momencie, tak? Tak, o. Od drzwi do drzwi idzie linia. Super, fantastycznie.
Od drzwi do drzwi ja nie ogarniam. Tu mamy drzwi, futryna. I później druga futryna zaczyna się tutaj. Linia prosta idzie od tak.
Maciek, bo ci głowa! Nie, Maciek, Maciek, uspokój się. Maciek, Maciek.
O.
Widzisz, jak mu głowa paruje?
Za dużo myślę ostatnio. A.
I teraz przechodzimy do szkolenia prawdziwego, z amunicją ostrą tym razem. Także
O kurde, akcja, reakcja, panie torpeda.
Macieju, dlaczego ty nie masz broni? Czemu oni mają, a ty nie masz broni ze sobą? A, masz, to.
Ketchup.
Baczność.
Tak jest, baczność. Meldować się, odliczyć od lewego do prawego.
Nie zrozumiałem.
<laughs> Miało być kolejno odlicz, czego nie rozumiesz, Macieju.
1.
Jeden mu...
2.
A co ty w przedszkolu jesteś, że podnosisz rękę?
1.
Do góry. 1.
Nie.
1.
Bo 2 jest 1, jak lecisz
Ułatwię wam robotę.
1, 2, 3, 4.
malejąco.
Myślę,
Pistolet!
że teraz nie będziecie mieli problemu z odliczeniem.
1.
4.
I zgadza się wszystko!
Kolega numer 3 zaczął.
1, 2 i 4! Zajebiście!
Dobra.
Dobra, słuchajcie tego. Jesteśmy tutaj na strzelnicy. Jak widzicie, mamy jedną, drugą fantastyczną strzelnicę. Dzisiaj się nauczymy strzelać. Mam nadzieję, że odebraliście wasz przydział amunicji oraz pistolety. Tak, fantastycznie. Umiecie ładować broń? Macieju, na ciebie patrzę teraz, bo ty tu wyglądasz na takiego specjalnego.
Tak? Zademonstruję.
No, pokaż, jak się ładuje broń. Nie tak się ładuje broń. Tak się strzela z broni, a jak się ładuje? Tak.
Przesuń broń, to ci nasypię amunicji.
<laughs>
Okej.
Ty, ja też mogę ci pomóc.
Gówno u mnie widać w kamerce.
Wsadź to. O, bardzo dobrze.
O!
Niech ci będzie, że ja ci załaduję. Teraz musisz chwycić.
No.
Ja ci pomogę.
No.
Widzisz? I ciągniesz.
No.
Coś ty zrobił.
Jak cię ciągnę?
Pięknie. Dobrze, załaduj broń. Super.
No.
Widzisz ten cel tutaj? Zacznijmy od czegoś prostszego. Ta duża... Ale nie, to nie znaczy, że masz podchodzić. To strzelasz z tej odległości i strzelasz tutaj w to.
Miałem dychę. Dobra.
Ja stoję blisko tarczy, żeby widzieć, gdzie żeś trafił, nie?
No. Przepraszam, broń mi wyrzuciło podczas strzelania.
Gdzie ty strzeliłeś?
No sam środek.
Czego?
Czerwonego.
Tego tu?
No?
Słuchajcie. Wyciągnijcie swoje gumowe noże.
To nie wygląda jak guma, ale zaciąć się nie mogę.
Cicho. Cicho. Dobra, słuchajcie.
Jak to nie guma?
To są super gumowe noże. Widzicie? Nie da się zabić.
Po prostu jak dostaniecie nożem, udajecie, padacie na ziemię i udajecie, że nie żyjecie. I teraz robimy zawody. Robimy zawody, który z was jest lepszym nożownikiem, tak? Czy tam specjalistą od krojenia ziemniaków. Zwycięzca będzie przez następne 2 tygodnie kroił ziemniaki dla całego wojska, dla całego batalionu, także nagroda jest świetna, jest o co walczyć. Dobra.
Foxy, twoja stala, nie dobra, żarty z twoją stalą nie będę rzucał, bo nie masz stalej.
Ty zrogowaciałe lafociągu.
<laughs> Hehe, nie mogę tak. Dobra, chuj.
<laughs> Tak.
To już się zaczęło?
Teraz, czas start.
To są te... A, okrzyki bojowe.
Wygrał Maciek, bo nie zrobił nic.
Ale to nie Maciek.
Aha.
Panie Torpeda, melduję, że wygrałem.
Macieju, teraz pora przejść do ostatecznego szkolenia, czyli podkładanie bomby. Jako antyterrorysta musisz też wiedzieć, jak przeciwnicy działają, czyli jak podkładają bombę. Tutaj mamy podłączoną starą Nokię pod ładunek wybuchowy C4 i należy go zaplantować tutaj na tym oto bardzo strategicznym celu, jakim jest pelet.
Pelet?
Pelet. Masz tutaj cyferki na tym kalkulatorze zajebistym, musisz je wciskać i jak je wciskasz, nie?
Ja.
Pomogę ci troszeczkę.
Ja.
To ona się zaczyna uzbrajać. <laughs> Jak ty biegasz w miejscu, to ja nie mogę.
Okej.
Jeszcze raz. Macieju, patrz, tak się zakłada pakę.
Tak. Powtórz. Powtórz. Panie Macieju, powtórz.
Macieju? Kurwa, co jest?
Panie sierżancie, bo się czas kończy.
Nie chciałbym mówić, ale zaraz wybuchnie.
Bo musisz wpisać najpierw kod.
Przecież jest uzbrojona! A, ok, dobra, nieważne. Macieju, tak się podkłada pakę.
No, cześć. Jak ten?
Przestań! Przestań! <laughs> Misja z rozbrajania będzie w innym odcinku. <laughs> Nożem możesz próbować. Jakbyś, Macieju, był antyterrorystą, który kabelek przeciął?
Czerwony.
Dlaczego czerwony?
Bo czerwony to fajny kolor jest.
A wiesz, że byś zginął w tym momencie? Mówiłem nie dotykać. Macieju, przyjrzyj się teraz. Dlaczego zabiłeś Maćka?
Maciek zemdlał.
Maciek miał patrzeć.
Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.